Halo, halo. Cześć, dzień dobry. Słuchajcie, z tej strony Joanna Flis. Jestem dzisiejszą gospodynią tego Power Walka, a dziś Power Walk rozpoczynamy w kanionie Kazimierza Wielkiego. Idziemy prosto do wspaniałego centrum. No zobaczymy, jak jeszcze daleka droga przed nami, bo nie ukrywam, że trochę się tutaj pogubiłam w tych trasach, ale już jestem we właściwym miejscu. No i właśnie tak należałoby zaczynać, słuchajcie, każdy dzień, czyli trochę pójść w stronę przyrody, trochę się pogubić, trochę posłuchać ptaszków, trochę się poruszać, no i oczywiście porozmawiać o czymś ważnym, ciekawym, rozwijającym i od tego właśnie są, słuchajcie, power walki. Postaram się nie iść za szybko, żeby jakoś tutaj wam tą kamerę ładnie utrzymywać, choć trasę mam, słuchajcie, niełatwą, bo górki i pagórki. Za chwilę dojdziemy do Wisły, pokażę Wam poranek nad Wisłą. Kto nie był w Kazimierzu, naprawdę bardzo, bardzo serdecznie polecam. Ja tu jestem z okazji warsztatów, które prowadzę dla Fundacji Bądź Oriny Krajewskiej. Prowadzimy warsztaty razem z Marysią Prokop. Będzie trochę o ciele, będzie trochę o duszy, będzie trochę o emocjach. Słuchajcie, mam właśnie w chacie w Kazimierzu śpiący zespół 15 kobiet, no ale ja oczywiście wyszłam po to, żeby się z wami spotkać i wcale nie żałuję i mam zamiar codziennie tu wychodzić, bo tu rzeczywiście ten kanion w Kazimierzu jest czymś niezwykłym, wspaniałym, pełnym, słuchajcie, ptaków i dzikich zwierząt. Zaraz wam pokażę, być może tu kamerką, jak głęboko też jesteśmy, wbrew pozorom, w tym miejscu. Dzisiaj będzie o wypoczynku i o tym, jak wypoczywać, ale też chcę wam trochę tego Kazimierza, słuchajcie, pokazać. I już sobie przerzucam na siebie. Aha, i już mam nadzieję, mnie dobrze widzicie. No właśnie, trochę o wypoczynku. Ja co prawda nie jestem na wypoczynku dziś, bo jestem na tak zwanym workation, czyli trochę pracuję, a trochę wypoczywam, trochę, słuchajcie, zajmuję się tym, aby mieć za co żyć, a trochę tym, aby mieć czym żyć, czyli żyć świeżym powietrzem, żyć otaczającą mnie przyrodą, żyć wolnym czasem.
I prawdę mówiąc, ta idea workation do mnie przemawia średnio, dlatego że ona nie spełnia tych kryteriów, które dobrze by było spełnić, aby odpoczynek był rzeczywiście odpoczynkiem, bo dzisiaj będzie o tym, jak odpoczywać, bo jest kilka takich kryteriów, które my musimy spełnić, planując swój wypoczynek, nawet najbardziej spontaniczny, żeby ten wypoczynek mógł tym wypoczynkiem się stać. Czekajcie, teraz zastanawiam się tylko, czy ja powinnam iść w prawo, czy w lewo. Popatrzcie, jakie piękne wrota prowadzące do... Czekajcie, kochani, oj, to jest tu przerzuceniem kamery. Jakie piękne wrota prowadzące prosto do lasu. Coś po prostu pięknego, słuchajcie. Ale wracając do tego, jakie warunki musi spełnić wypoczynek, żebyśmy rzeczywiście odpoczęli, to dzisiaj o tym trochę Wam poopowiadam, bo trochę będę to zestawiała z tą ideą workation, bo wydaje mi się, że idea workation powstała po to, żeby trochę odprężyć nas wtedy, kiedy zaczynamy się orientować, że nasz work-life balance nie istnieje i że żyjemy w takiej kulturze właśnie wiecznego zapracowania. I po to powstała idea workation, żeby nam zmniejszyć poczucie winy wobec siebie i własnego ciała. Ja Wam przypomnę, że idea workation łączy ze sobą odpoczynek i pracę, czyli to są takie wakacje, w trakcie których wykonujemy część swoich obowiązków, tych niezbędnych, ale jednocześnie odpoczywamy, czyli w ciągu jednej doby łączymy czas wypoczynku z czasem pracy. Ja bym powiedziała, że to normalne życie tak powinno <laughs> wyglądać, to znaczy w każdej dobie powinniśmy mieć przestrzeń na to, żeby trochę odpocząć i przestrzeń na to, żeby trochę popracować. Nic to niezwykłego i niewiele wspólnego ma ze zwykłym urlopem, raczej wiele wspólnego ma ze zwykłym życiem. No i teraz jak ten odpoczynek planować, słuchajcie, żeby on mógł spełnić swoją funkcję, czyli odprężyć nasze ciało, zregenerować nasz umysł, ale też zregenerować na przykład naszą samokontrolę, no bo tak jest ze zmęczeniem, że ona wyczerpuje naszą zdolność do samoregulacji i samokontroli i rzeczywiście jak nie wypoczywamy, to o tym wiedzą szefowie wielkich korporacji, stajemy się bardzo mało produktywni. Między innymi dlatego właśnie oni tworzą dla ludzi ideę czasem home office, czasem workation, a czasem wyjazdów integracyjnych, tak? Czyli wiemy o tym, że ktoś, kto nie odpoczywa, to jest ktoś, kto ma problem z wyznaczaniem sobie celów, to jest ktoś, kto ma problem z motywacją, to jest ktoś, kto ma problem z tym, żeby regulować uczucia, radzić sobie, słuchajcie, ze stresem. Wyszliśmy z lasu. Patrzcie, jak tutaj jest po prostu pięknie. Będę dzisiaj przewodnikiem po Kazimierzu Dolnym, którego nie znam, ale cóż, różnych rzeczy w życiu można się nauczyć. Popatrzcie, jakie piękne tu chaty.
No coś wspaniałego. No więc wracając do celów wypoczynku, to oczywiście jego celem nie jest zwiększenie naszej produktywności, ale jednak przywrócenie nas do pewnej takiej homeostazy, tak? Czyli do takiego stanu wyjściowego, w którym my możemy radzić sobie ze stresem, wyznaczać sobie cele, mieć motywację do tego, aby działać na rzecz tych naszych celów. Kiedy my możemy jasno myśleć, nie mamy jakby kłopotów z pamięcią spowodowanych właśnie jakimś takim wyczerpaniem, tak? Do tego służy wypoczynek. Służy też do tego, żeby po prostu pocieszyć się życiem, żeby zrobić rzeczy, na które my, słuchajcie, nie mamy czasu, żeby ich robić wtedy, kiedy codziennie musimy być w pracy. Żeby się właśnie pozachwycać na różne sposoby, słuchajcie, różnymi pięknymi miejscami. No, do tego służy odpoczynek. I teraz jakie on musi spełniać warunki, żebyśmy mogli rzeczywiście powiedzieć, że wypoczywamy? No przede wszystkim nie może obciążać naszego już zmęczonego układu nerwowego. Czyli w dużym skrócie możemy powiedzieć, że z pewnością workation warunków wypoczynku nie spełnia, dlatego że chodzi o to, abyśmy nie mieli nowych, trudnych, niesatysfakcjonujących przede wszystkim zadań do wykonania. Bo oczywiście w trakcie wypoczynku my spacerujemy, zwiedzamy nowe miejsca, czegoś tam się uczymy, ale to są satysfakcjonujące dla nas rzeczy, przyjemne, trochę takie, które wprowadzają nas w stan takiego flow, tak jakoś od słoneczka łapie, stanu flow, stanu takiego zapomnienia, tak? Jakiegoś taki stan takiego przepływu umiejętności bycia tu i teraz, cieszenia się z tego, co się dzieje tu i teraz właśnie w naszym życiu. Najczęściej zadania zawodowe nie spełniają takich warunków, więc żeby móc odpocząć, trzeba otoczyć się zadaniami, które właśnie pozwalają nam trochę zapomnieć o tym, co musimy, zapomnieć o deadline'ach, które pozwalają nam cieszyć się byciem tu i teraz, w tym właśnie momencie, w tych właśnie pięknych okolicznościach, które nie wymuszają na nas też podporządkowywanie się jakimś wewnętrznym niepokojom, tak? No bo bardzo często praca zawodowa, ta, która nas wyczerpuje, ona wymusza na nas takie podporządkowywanie się różnym wewnętrznym niepokojom związanym z oczekiwaniami naszych przełożonych, nas samych albo projektów, w które się zaangażowaliśmy. Więc nie chodzi o to, że w trakcie, chciałabym Wam to pokazać, nie chodzi o to, że w trakcie wypoczynku <laughs> nic ma dla nas nie mieć znaczenia, ale z pewnością rzeczy, które nas motywują, nas inspirują, nas stymulują do działania, nie mogą być lękorodne, tak to nazwijmy. Tak? Czyli wszystko, co generuje lęk i pod wpływem lęku się tym zajmujemy, lęku przed utratą pracy, lęku przed właśnie zawaleniem jakichś ważnych dla nas rzeczy, lęku przed tym, co powiedzą, pomyślą inni, którzy są z nami w jakimś projekcie. Z pewnością to nie będzie spełniało, słuchajcie, warunków wypoczynku. Jakoś tutaj musimy przejść sobie na boczek. Dość fajne jest to, że rzeczywiście ludzi nie ma tutaj o tej porze i możemy sobie tak bez tłumów ten Kazimierz, słuchajcie, pozwiedzać. Więc z pewnością wypoczynek nie może być pełen takich czynności lękorodnych. I tutaj taki pierwszy case dosyć ważny, dlatego że bardzo często w trakcie odpoczynku próbujemy zwiedzać właśnie różne kraje, czegoś nowego się nauczyć, właśnie czegoś doświadczyć. I tu się trochę kłaniają takie okoliczności wypoczywania, do których nie jesteśmy szczególnie przygotowani, to znaczy jakieś spontaniczne wyjazdy bez dobrze rozpoznanego terenu. Nie mówię o tym, że nie można się gubić i trzeba mieć przy sobie tonę map, absolutnie, ale myślę o tym, że jeżeli wyjeżdżam, zapominam podstawowych rzeczy ze sobą, potem muszę w jakimś miejscu zaspokajać te wszystkie potrzeby i załatwiać formalności i stresować się i denerwować i być pełna lęku, to ten wypoczynek warunków, słuchajcie, wypoczynku nie spełni. Patrzę, w którą stronę tutaj iść, żeby dojść do rynku głównego. No mam nadzieję, że ruszyłam dobrze. To jest coś, co z pewnością w trakcie wypoczywania musi się pojawić. Dlatego aby, czekajcie, raz, dwa, trzy, aby wypoczynek mógł być wypoczynkiem, no my musimy, słuchajcie, go zaplanować, tak? Musimy uwzględnić jakąś datę, musimy wybrać aktywność, którą będziemy w trakcie tego wypoczynku uprawiać. Jeżeli mamy taką fantazję, że poczytamy sobie w trakcie wypoczynku książki, no to postarajmy się te książki sobie wcześniej przygotować, dostarczyć do domu. Spróbujmy przygotować się tak do wypoczynku, jak się ludzie przygotowują do super ważnego projektu. Tylko ten projekt, do którego my się przygotowujemy, nazywa się, słuchajcie, projekt wypoczynek. Pokażę Wam teraz na szlaku turystycznym, słuchajcie, piękne zabytki Kazimierza. Popatrzcie, jakieś piękne miejsce. Przeszłam specjalnie na drugą stronę, żeby Wam, słuchajcie, pokazać, ale chyba muszę za chwilę tam wracać na ten drugi brzeg. No więc wypoczynek musi być zaplanowany. Znaczy musi, to nie jest najlepsze słowo, ale dobrze by było, aby był zaplanowany. Dobrze by było, żeby też trwał w czasie. To znaczy to jest chyba największy kłopot osób, które, słuchajcie, wypoczywają nieskutecznie. Czyli nie wracają do takiej homeostazy i pełni swojego funkcjonowania, dlatego że Nie poświęciły wystarczającej ilości czasu na to, aby wypocząć. I tutaj trochę biura turystyczne nas podpuszczają i podpowiadają nam, że możemy wypocząć na przykład w weekend, tak? Że możemy sobie zrobić taki city break. Ja nie mam nic przeciwko, czasami sama korzystam, ale że możemy sobie zrobić taki city break i w trakcie tego, słuchajcie, city breaku możemy sobie po prostu wspaniale wypocząć. I trochę nie ma to nic wspólnego z rzeczywistością, dlatego że taki city break wymaga właśnie zmiany otoczenia na 48 godzin, dojechania, dolecenia, jakiegoś ulokowania się w hotelu, zwiedzania. Jest to inny rodzaj aktywności takiej poznawczej, ale niekoniecznie jest to rodzaj aktywności, która służy regeneracji. Witacie, w latach 80. i 90. to było oczywiste, że ludzie mieli minimum 2 tygodnie urlopu. Pamiętacie, że były takie jakby przykazy, że ten urlop musi chyba się odbywać raz na 2 tygodnie, że co jakiś czas trzeba wziąć urlop zdrowotny, że normą jest właśnie wolny weekend, tak? No, początkowo jeszcze w soboty się pracowało, ale mimo wszystko był pewien rytm takiej pracy, tak? W ciągu tygodnia do godziny na przykład 15 czy 16. Potem w weekend już wolne, w niedzielę to już nie wolno było sprzątać, <laughs> tak? A w wakacje trzeba było pójść na urlop przynajmniej na 2 tygodnie. No i wtedy były takie fantazje o tym, że warto zmienić otoczenie, tak? Czyli właśnie jak się jechało, jak się mieszkało nad morzem, to trzeba było pojechać w górę, a jak w górach, to nad morze, no że to robiło dobrze. Nie było to głupie, dlatego że wszelkie badania takie związane z konstruowaniem czasu, który jest regenerujący dla nas, wyraźnie wskazują, że my możemy zregenerować organizm nie szybciej niż w te 2 tygodnie. Tak? Czyli te 2 tygodnie to jest dla nas takie minimum, które my musimy, po które my warto by było, abyśmy sięgnęli, żeby się zregenerować. Nic tu się takiego wielkiego nie wydarzy, kiedy będziemy odpoczywać 2 dni, 3 dni, poza oczywiście tym, że jest to przyjemny czas, tak? 2 dni, 3 dni, tydzień. Te 2 tygodnie to jest tak naprawdę taka dobra rozgrzewka do wypoczynku, no ale też już nie przesadzajmy, tak? Najczęściej macie 2 tygodnie urlopu. Zastanawiam się, jak tutaj, słuchajcie, pójść do tamtego miejsca, żeby wam pokazać, chyba w drugą stronę. Więc czas, plan, czas, pomysł na to, żeby właśnie w tym czasie nie mieć zaplanowanej roboty. Dziś Was będę bardzo, bardzo intensywnie namawiała do tego, żeby wszystkich workationowych aspektów unikać. No i towarzystwo. Z pewnością, jeszcze będzie czwarty warunek. Z pewnością, żeby dobrze odpocząć, należy ten odpoczynek zaplanować w towarzystwie ludźmi, z którymi się naprawdę dobrze czujemy. Zaplanować w taki sposób, żeby spędzać czas z ludźmi, z którymi mamy podobną taką trochę aurę, podobne oczekiwania od wypoczynku, podobny rytm działania, chociażby czy jesteśmy typami porannymi czy wieczornymi. I z pewnością to, co się wiąże też z ludźmi, to alkohol, tak? Czyli największym takim kłopotem współczesnego człowieka jest to, kiedy urlop przeradza się po prostu w taką popijawę, tak? Kiedy urlop przeradza się w wielogodzinny czas, wielodniowy czas, w którym ludzie po prostu sięgają po alkohol i to jest bardzo, bardzo niebezpieczne. Pamiętajcie, że nie zregenerujecie się, jeżeli będziecie sięgać po alkohol w trakcie urlopu. To nie jest czas regeneracji, to nie jest czas, słuchajcie, takiego prawdziwego wypoczynku. To jest czas dojeżdżania układu nerwowego. Już Wam pokazuję, gdzie jesteśmy. Patrzcie. Jesteśmy sobie na ryneczku. Sporo się tu dzieje, bo tu się, jak widzicie, bazarek otwiera od rana. I taki nawet dosyć uroczy. Więc chciałam Wam to, słuchajcie, pokazać. Jakieś kosze, jakieś owoce, jakieś warzywa. No i jesteśmy. Dobra, już Wam pokazuję miejsce. Podobno jest tutaj też studnia, do której warto chciałabym. A, jest i studnia. Słuchajcie, zobaczcie. Już Wam pokazuję studnię. Jest i studnia. No super. Widzicie, nie tylko my z Power Walkiem wstajemy tak rano, ale też ludzie, którzy tworzą tutaj ten bazar. No więc wracając do alkoholu i innych używek, jeżeli wypoczynek przerodzi się w czas, w trakcie którego my, słuchajcie, będziemy po prostu się alkoholizowali i objadali jakimiś bardzo niezdrowymi rzeczami i leczyli kaca co chwilę, to nie będzie odpoczynek. I teraz od razu przychodzi mi do głowy taki czas, w którym ludzie biorą ze sobą laptopa, jadą do jakiejś agroturystyki nad morzem, przez pół dnia pracują, przez pół dnia grillują, przez pół dnia piją, a potem przez pół kolejnego dnia leczą kaca. No nie ma szansy, żeby odpocząć w takich warunkach. To się po prostu, słuchajcie, nie uda. Bo już Wam pokazuję, gdzie jesteśmy.
A w międzyczasie, podsumowując dla Was, przypomnę Wam, że wypoczynek potrzebuje czasu, potrzebuje planu, potrzebuje ludzi wokół siebie, którzy rzeczywiście chcą wypoczywać. I słuchajcie, potrzebuje trzeźwości, abstynencji, zdrowego stylu życia. To jest właśnie czas, kiedy należałoby regularnie kłaść się spać, regularnie wstawać. To jest czas, kiedy należałoby zdrowo się odżywiać. To jest czas, kiedy należałoby właśnie mieć, słuchajcie, plan na siebie, na działanie, bo to jest czas regeneracji. To trochę tak, jakbyśmy chcieli pojechać do sanatorium i wszystko tam byłoby przypadkowe. No raczej byśmy się nie zregenerowali w takim sanatorium, prawda? I trochę wypoczynek to jest takie sanatorium, które sobie sami dla siebie urządzamy, więc pamiętajcie o planie działania, ale przede wszystkim, słuchajcie, trzeźwości umysłu. Ja Wam bardzo, bardzo dziękuję. Idę sobie dalej na spacerek. Mam nadzieję, że to dzisiejsze spotkanie Wam posłużyło. Zrobię Wam jeszcze taki rzut na Kazimierz z góry i na takie ruinki, do których doszliście. Mam nadzieję, że trochę tego Kazimierza ze mną razem tu dzisiaj dotknęliście. Życzę Wam bardzo, bardzo udanego dnia. Do zobaczenia. A i wpadajcie jutro na Power Walk. Jutro będzie Maciej Dębski.